Czujesz to? To uczucie, że nieważne jak bardzo się starasz, nieważne ile razy się podnosisz, wszystko zawsze sypie się w twoich rękach. Budzisz się każdego dnia z tym uciskiem w klatce, z tym ciężarem, który szepcze, że walczysz z góry przegraną bitwą. Próbujesz jednej drogi, a ona się wali. Inwestujesz energię w związek, a on cię rani. Poświęcasz się projektowi, a on zawodzi. Ufasz jakiejś zmianie, a ona cię rozczarowuje. I stoisz tam, w środku burzy, patrząc na kawałki wokół siebie, zastanawiając się, czy w ogóle jest sens dalej próbować. Zaczynasz wierzyć, że coś jest z tobą nie tak, że nie urodziłeś się, żeby wygrywać, że wszechświat sprzysiągł się przeciwko twojemu szczęściu. I ta wiara pochłania cię od środka, zamieniając każdy nowy dzień w dowód na to, że miałeś rację, że naprawdę nic ci się nie uda. Zaczątkowa rozpacz powoli, ale wkrótce przejmuje kontrolę nad wszystkim. Patrzysz na ludzi wokół i wydaje się, że oni mają jakiś sekret, którego ty nie odkryłeś, jakiś magiczny klucz, który otwiera drzwi życia, podczas gdy ty ciągle uderzasz w betonowe ściany. Widzisz uśmiechy w mediach społecznościowych, celebrowane sukcesy, dzielone osiągnięcia, a ten głos w tobie krzyczy, że jesteś jedynym, któremu się nie udaje. Osadza się strach. Strach przed ponowną próbą i kolejną porażką. Strach, że inni zauważą, że jesteś nieudacznikiem. Strach, że to jest twoja trwała rzeczywistość, że jesteś skazany na życie, w którym nic, absolutnie nic nie idzie po twojej myśli. I im bardziej odczuwasz ten strach, tym bardziej jesteś sparaliżowany, tym bardziej przejmuje cię lęk, tym bardziej pogrążasz się w tej narracji bezsilności i klęski. Ale oto brutalna prawda, która zaboli, zanim wyzwoli. Problem nie polega na tym, że nic się nie udaje. Problem polega na tym, że grasz w grę, która została stworzona, by cię zniszczyć. Mierzysz swoje życie zewnętrznymi standardami, wynikami, których nie kontrolujesz, oczekiwaniami, które zostały ci wszczepione przez społeczeństwo czerpiące zyski z twojego niezadowolenia. Szukasz potwierdzenia swojej wartości w rzeczach, które są całkowicie niezależne od twojego wysiłku, twojej woli, twojej wartości. I dopóki będziesz to robić, dopóki będziesz oddawać kontrolę nad swoim spokojem umysłu zewnętrznym czynnikom, będziesz czuł się dokładnie tak, jak czujesz się teraz. Pokonany, zagubiony, bez nadziei. Marek Aureliusz, cesarz Rzymu, najpotężniejszy człowiek swojej epoki, mierzył się z czymś, z czym niewielu spotyka się z taką intensywnością. Nie miał tylko normalnych problemów życiowych. Miał ciężar rozpadającego się imperium, zdrady wokół siebie Niekończące się wojny, plagi niszczące jego lud i pewność, że nieważne jak bardzo się stara, sprawy będą się nadal psuć w sposób, którego nie mógł przewidzieć. I wiesz, co odkrył? Że jedyną rzeczą, która naprawdę ma znaczenie, nie jest to, czy sprawy idą dobrze, czy źle, ale to, czy utrzymujesz swój umysł w stanie suwerenności pośród chaosu. Spisał swoje rozmyślania nie jako podręcznik sukcesu, ale jako codzienne przypomnienie, że prawdziwa siła tkwi w akceptacji tego, że życie jest z natury chaotyczne, a twoja moc bierze się z tego, jak reagujesz na tę prawdę, a nie z tego, jak jej unikasz. Marek Aureliusz powiedziałby ci coś druzgocącego. Próbujesz kontrolować to, co niekontrolowane. Chcesz, żeby związek się udał, ale nie kontrolujesz drugiej osoby. Chcesz, żeby projekt był sukcesem, ale nie kontrolujesz rynku, okoliczności, szczęścia. Chcesz, żeby ludzie cię docenili, ale nie kontrolujesz cudzego postrzegania. A inwestując swoją energię, swój spokój ducha, swoją samoocenę w te rzeczy, których nie kontrolujesz, budujesz swoje szczęście na ruchomych piaskach. To nie jest tak, że jesteś słaby. To nie jest tak, że masz pecha. To nie jest tak, że wszechświat jest przeciwko tobie. Chodzi o to, że oddajesz swoją wolność w ręce sił, które nie odpowiadają na twoje błagania, które nie przejmują się twoim wysiłkiem, które po prostu podążają za własnymi prawami, całkowicie obojętne na twoje cierpienie. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że powodzenie to iluzja stworzona przez twój lękliwy umysł. Co oznacza powodzenie? Zdobycie pracy? A co jeśli ją zdobędziesz, a potem odkryjesz, że jej nienawidzisz? A co, jeśli ją zdobędziesz, a potem zostaniesz zwolniony? A co jeśli ją zdobędziesz, a to nie wypełni pustki, którą myślałeś, że wypełni? Powodzenie to ruchomy cel, to meta, która nigdy nie jest osiągnięta. To obietnica, która zawsze zamienia się w kolejne wymaganie. Myślisz, że jeśli coś się uda, w końcu zaznasz spokoju, ale kiedy się udaje, twój umysł już tworzy następny lęk, następny strach, że to nie potrwa, kolejny test, który musisz zdać. Grasz w grę, w której zwycięstwo jest niemożliwe, bo zasady zmieniają się za każdym razem, gdy jesteś blisko wygranej. Marek Aureliusz przypomniałby ci, że tylko jedna rzecz jest pod twoją absolutną kontrolą – twoje wewnętrzne wybory. Twoje myśli, twoje reakcje, twoje interpretacje, twój charakter, wszystko inne. Wszystko inne jest terytorium przeznaczenia, okoliczności, przypadku. A spokój nie bierze się z tego, że wszystko idzie dobrze, bo to jest niemożliwe we wszechświecie, który nie został zaprojektowany, aby spełniać twoje pragnienia. Spokój bierze się z uznania, że twoja prawdziwa odpowiedzialność dotyczy tego, co znajduje się wewnątrz fortecy twojego umysłu, a nie wojny, która toczy się na zewnątrz.
Kiedy naprawdę to zrozumiesz, kiedy to pojmowanie zejdzie z poziomu intelektualnego na poziom głęboko odczuwalny, uświadomisz sobie coś wyzwalającego. Nic nie musi się udać, żebyś czuł się dobrze. Możesz czuć się dobrze, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Możesz być wolny, nawet gdy wszystko wokół ciebie się wali. Ale porozmawiajmy o tym, co naprawdę się dzieje, gdy czujesz, że nic ci się nie udaje. Identyfikujesz się z wynikami, wziąłeś swoje próby, swoje projekty, swoje związki i zamieniłeś je w rozszerzenia swojej tożsamości. Kiedy zawodzą, czujesz, że to ty zawiodłeś. Kiedy się rozpadają, czujesz, że to ty się rozpadłeś. Połączyłeś swoją samoocenę z rzeczami tymczasowymi, zmiennymi, wrażliwymi i teraz płacisz cenę tej fuzji. Każda zewnętrzna porażka staje się wewnętrznym dowodem nieadekwatności. Każde drzwi, które się zamykają, stają się dowodem na to, że nie jesteś wystarczający. I im więcej to robisz, tym więcej mocy dajesz okolicznościom, aby kontrolowały to, jak się czujesz ze sobą. Marek Aureliusz mierzył się z tym nieustannie. Miał plany, które zawiodły, kampanie wojskowe, które poszły źle, sojusze, które go zdradziły, dzieci, które go rozczarowały. Ale zrozumiał coś fundamentalnego. Nie był swoimi wynikami. Był swoimi intencjami, swoimi wysiłkami, swoją uczciwością. Jeśli robił wszystko, co było pod jego kontrolą, z cnotą, z doskonałością, z zaangażowaniem, to spełnił swoją rolę. To, co miało się stać później, było w rękach bogów, przeznaczenia, okoliczności. I odmawiał torturowania swojego umysłu z powodu rzeczy, które były poza jego zasięgiem. Odmawiał zezwolenia, aby czynniki zewnętrzne decydowały o jego wewnętrznym spokoju. I ta odmowa nie była biernością, nie była rezygnacją, nie była brakiem ambicji, była czystą mądrością. Była potęgą umysłu w swojej najszlachetniejszej formie. Więc kiedy mówisz, że nic się nie udaje, to co naprawdę mówisz, to to, że rzeczy nie idą zgodnie z twoim mentalnym scenariuszem. Stworzyłeś konkretne oczekiwania dotyczące tego, jak powinno wyglądać twoje życie, co powinno się wydarzyć, które drzwi powinny się otworzyć. A kiedy rzeczywistość nie odpowiada temu scenariuszowi, interpretujesz to jako porażkę. Ale oto brutalna kwestia. Rzeczywistość nigdy nie przejmowała się twoim scenariuszem. Życie nie podąża za twoimi oczekiwaniami, ponieważ nie zostało do tego zaprojektowane. Podąża za własnymi zasadami, własną logiką, własnymi wzorcami, a im bardziej z tym walczysz, tym bardziej cierpisz. Nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że walczysz z naturą rzeczy.
Dam ci perspektywę, która zmieni wszystko, jeśli ją naprawdę przyswoisz. Może sprawy idą dokładnie tak, jak trzeba, ale ty po prostu nie możesz tego zobaczyć, bo używasz złych mierników. Może ten związek, który się skończył, musiał się skończyć, abyś odkrył, kim jesteś bez zależności od drugiej osoby. Może ten projekt, który zawiódł, nauczył cię lekcji, które przygotują cię na coś większego. Może te zamykające się drzwi zmuszają cię do rozwijania wewnętrznych zasobów, których nigdy byś nie rozwinął, gdyby wszystko było łatwe. Marek Aureliusz powiedziałby, że każda przeszkoda jest okazją do praktykowania cnoty, do wzmacniania charakteru, do okazywania doskonałości, nawet gdy wszystko się wali. A kiedy widzisz rzeczy w ten sposób, kiedy zmieniasz swoją miarę sukcesu z zewnętrznych wyników na wewnętrzny rozwój, wszystko się zmienia. Lęk, który czujesz, gdy nic się nie udaje, pochodzi z konkretnego miejsca. Próbujesz zmusić rzeczywistość do dostosowania się do twoich emocjonalnych potrzeb. Chcesz bezpieczeństwa w świecie, który jest z natury niebezpieczny. Chcesz gwarancji we wszechświecie, który nie oferuje gwarancji. Chcesz kontroli nad rzeczami, które są z natury niekontrolowane. A im bardziej próbujesz to wymusić, tym bardziej jesteś sfrustrowany, tym bardziej stajesz się niespokojny, tym bardziej zdesperowany się czujesz. To jak próba utrzymania wody w dłoniach. Im większą siłę wkładasz, tym bardziej ona ucieka. Odpowiedzią nie jest trzymanie mocniej. Odpowiedzią jest zrozumienie, że nigdy nie powinieneś był próbować trzymać wody. Marek Aureliusz praktykował coś, co nazywał miłością do przeznaczenia. Nie był to pasywny konformizm, nie była to akceptacja nadużyć, nie było to stanie w miejscu, gdy rzeczy się sypią. To było coś znacznie potężniejszego. To było patrzenie na to, co się dzieje i wybranie, by zobaczyć to jako dokładnie to, co powinno się dziać w tym momencie. Nie dlatego, że jest to dobre, nie dlatego, że jest to sprawiedliwe, nie dlatego, że tego chciałeś, ale dlatego, że to po prostu jest. A kiedy przestajesz walczyć z rzeczywistością, kiedy przestajesz marnować energię emocjonalną na życzenie, by rzeczy były inne, uwalniasz ogromną ilość siły umysłowej, którą można przekierować na konstruktywną reakcję na to, co się dzieje. Bądźmy brutalnie szczerzy na temat czegoś. Oczekujesz, że życie będzie sprawiedliwe, a ono nie jest. Oczekujesz, że twoje wysiłki zostaną nagrodzone proporcjonalnie, a często tak nie jest. Oczekujesz, że rzeczy będą miały sens, że istnieje jakaś kosmiczna sprawiedliwość, która da ci to, na co zasługujesz, a to jest dziecinna fantazja. Życie tak nie działa. Dobrzy ludzie cierpią, źli ludzie prosperują. Wysiłek nie gwarantuje rezultatu. Dobre intencje nie chronią przed złymi konsekwencjami. I im szybciej zaakceptujesz tę rzeczywistość, im głębiej przyswoisz tę prawdę, tym bardziej stajesz się wolny.
Ponieważ przestajesz żyć w fikcji i zaczynasz radzić sobie z tym, co naprawdę istnieje. Ale oto, gdzie wkracza moc. Kiedy akceptujesz, że życie jest chaotyczne, że rzeczy będą się psuć niezależnie od twojego wysiłku, uwalniasz się od neurotycznej potrzeby kontroli. Wreszcie możesz się zrelaksować, możesz robić wszystko, co w twojej mocy, bez przywiązania do wyniku. Możesz próbować bez desperacji, możesz inwestować bez uzależnienia. I paradoksalnie, kiedy przestajesz potrzebować, aby sprawy się udawały, kiedy stajesz się emocjonalnie niezależny od wyników, często osiągasz lepsze rezultaty. Ponieważ nie działasz już z miejsca strachu, braku, desperacji. Działasz z miejsca siły, jasności, wewnętrznej wolności. Marek Aureliusz powiedziałby ci, abyś skupił się na procesie, a nie na wyniku. Rób to, co trzeba zrobić, z doskonałością. Bądź uczciwy, bądź zdyscyplinowany, bądź odważny, bądź konsekwentny, a potem puść, uwolnij. Zaakceptuj, że reszta jest poza twoją kontrolą. Jeśli wykonałeś swoją część bezbłędnie, zrobiłeś wszystko, co mogłeś zrobić. A jeśli mimo to sprawy pójdą źle, to nie jest to odzwierciedlenie twojej wartości, twojej zdolności, twojego przeznaczenia. To po prostu manifestacja natury życia. I możesz być z tym w pokoju, ponieważ wiesz, że twój spokój nie zależy od czynników zewnętrznych. Porozmawiajmy o strachu, który kryje się za tym wszystkim. Obawiasz się, że jeśli nic się nie uda, to będzie oznaczać, że jesteś porażką, że nie zasługujesz na miłość, że skończysz sam i bez celu. Ten strach jest korzeniem całego cierpienia, którego doświadczasz. I ten strach jest kłamstwem. Twoja wartość nie pochodzi z wyników. Twoja wartość jest wewnętrzna. Istnieje po prostu dlatego, że ty istniejesz. Nie musisz niczego udowadniać, niczego podbijać, w niczym odnosić sukcesu, aby być godnym życia, pokoju, poczucia pełni. To jest największe kłamstwo, które sprzedało ci społeczeństwo. Że musisz być niezwykły, aby zasłużyć na to, by czuć się dobrze. I kupiłeś to kłamstwo, a teraz się nim karzesz. Prawda stoicka jest druzgocąca w swojej prostocie. Masz już wszystko, czego potrzebujesz, aby być w spokoju. Teraz, w tej chwili, niezależnie od tego, co się udaje, a co nie, ponieważ spokój nie jest stanem, który osiągasz po rozwiązaniu wszystkich problemów. Spokój to wybór, którego dokonujesz, decydując, jak reagować na chaos. To ty decydujesz, że nie oddasz swojego spokoju psychicznego okolicznościom, które ciągle się zmieniają. To ty uznajesz, że twoja prawdziwa natura, twoja istota, twoje najgłębsze ja nie może być dotknięte przez zewnętrzny sukces lub porażkę.
Jesteś jak skała na środku oceanu. Fale przychodzą i odchodzą. Burze się pojawiają i znikają, ale skała pozostaje. Twoim zadaniem nie jest kontrolowanie fal. Twoim zadaniem jest być skałą. A kiedy to przyswoisz, kiedy naprawdę przeżyjesz tę prawdę, dzieje się coś magicznego. Sprawy nadal idą źle. Życie nadal jest chaotyczne, ale ty już nie cierpisz w ten sam sposób. Nie jesteś już zdruzgotany, nie panikujesz. Patrzysz na chaos z głębokim spokojem i myślisz, w porządku, to też minie. Odpowiem najlepiej jak potrafię, a potem pójdę dalej. Nie chodzi o to, że stajesz się nieczuły. Chodzi o to, że stajesz się wolny. Wolny od tyranii oczekiwań, wolny od więzienia rozpaczy, wolny od neurotycznej potrzeby, aby wszystko musiało się udać, żebyś czuł się dobrze. Marek Aureliusz nieustannie stykał się ze śmiercią. Stracił ludzi, których kochał. Widział, jak jego marzenia o imperium się walą. Mierzył się ze zdradą, chorobą, wojną, politycznym chaosem. I pośród tego wszystkiego wybrał utrzymanie swojego umysłu w stanie suwerenności. Wybrał, aby nie pozwolić zewnętrznemu chaosowi tworzyć chaosu wewnętrznego. I zrobił to nie za pomocą jakiejś magicznej techniki, ale poprzez prostą dyscyplinę, codzienne przypominanie sobie, że nie kontroluje świata, ale kontroluje swoje reakcje na świat, że może wybrać cnotę, nawet gdy wszystko idzie źle, że może zachować swoją integralność, nawet gdy zostaje pokonany, że może być w pokoju, nawet gdy otacza go wojna. Więc co robisz, gdy nic się nie udaje? Przestajesz próbować sprawić, by wszystko się udało. Rozumiesz, że jest to niemożliwa walka, która tylko cię wyczerpie i zniszczy. Przekierowujesz swoją energię na jedyną rzecz, która naprawdę ma znaczenie. Kultywowanie swojej wewnętrznej siły, swojej jasności umysłu, swojej emocjonalnej odporności. Skupiasz się na tym, co możesz kontrolować, czyli na swoich wyborach, swoich wysiłkach, swoich reakcjach, swoim charakterze. A resztę odpuszczasz. Odpuszczasz potrzebę, aby ludzie cię zatwierdzali. Odpuszczasz oczekiwanie, że życie będzie sprawiedliwe. Odpuszczasz żądanie, aby twoje plany urzeczywistniały się dokładnie tak, jak to sobie wyobraziłeś. A kiedy to robisz, kiedy naprawdę praktykujesz to radykalne odpuszczenie, odkrywasz coś zaskakującego. Nadal możesz mieć ambicje, nadal możesz mieć cele, nadal możesz ciężko pracować dla rzeczy, które są dla ciebie ważne. Ale teraz robisz to wszystko z innego miejsca. Robisz to, bo warto to robić, a nie dlatego, że rozpaczliwie potrzebujesz, aby się udało. Próbujesz, bo proces próbowania jest wartościowy.
a nie dlatego, że jesteś uzależniony od wyniku. Poświęcasz się, ponieważ sama dedykacja jest formą doskonałości, a nie dlatego, że próbujesz coś udowodnić sobie lub innym. Wolność, którą oferuje ci Marek Aureliusz, to wolność życia w pełni, nawet w niedoskonałym świecie. Próbowania nawet wiedząc, że możesz zawieść. Kochania, nawet wiedząc, że możesz zostać odrzucony. Inwestowania, nawet wiedząc, że możesz stracić. I robienie tego wszystkiego nie z ciężkim sercem kogoś, kto przygotowuje się na najgorsze, ale z lekkością kogoś, kto rozumie, że wynik nie determinuje jego wartości. Możesz stracić wszystko, a nadal być sobą. Możesz zawieść we wszystkim, a nadal zachować swoją godność. Możesz zostać odrzucony przez wszystkich, a nadal mieć nienaruszoną samoocenę. Ponieważ wszystkie te rzeczy są zewnętrzne, a to, co naprawdę jest tobą, jest chronione wewnątrz fortecy twojego umysłu. Kiedy obudzisz się jutro i powróci to uczucie, że nic się nie udaje, pamiętaj, mierzysz złymi miernikami. Szukasz w niewłaściwym miejscu. Szukasz w świecie zewnętrznym czegoś, co można znaleźć tylko w świecie wewnętrznym. Prawdziwy sukces to nie jest sprawienie, by wszystko się udało. Prawdziwy sukces to utrzymanie spokoju umysłu, gdy wszystko idzie źle. Prawdziwa moc to nie kontrolowanie okoliczności. Prawdziwa moc to bycie wolnym od okoliczności. I masz już tę moc. Zawsze ją miałeś. Po prostu zapomniałeś, bo spędziłeś tyle czasu, patrząc na zewnątrz, że zapomniałeś zajrzeć do środka. A oto ostateczna prawda. Prawda, która cię wyzwoli, jeśli jej pozwolisz. Nic nie musi się udać. Absolutnie nic. Możesz żyć pełnym, znaczącym, potężnym życiem, nawet jeśli każdy plan zawiedzie, nawet jeśli każda nadzieja zostanie zniweczona, nawet jeśli nigdy nie zdobędziesz tego, co myślałeś, że potrzebujesz. Ponieważ dobre życie, życie, które warto przeżyć, nie polega na zewnętrznym sukcesie, polega na wewnętrznej integralności, polega na pozostawaniu wiernym swoim wartościom, gdy jesteś testowany, polega na odpowiadaniu na chaos cnotą, polega na znajdowaniu pokoju nie w braku problemów, ale w obecności wewnętrznej siły. I to, to możesz mieć teraz. To możesz kultywować dzisiaj. To nie zależy od tego, czy coś się uda. Zależy to tylko od ciebie, abyś każdego dnia wybrał utrzymanie swojego umysłu w stanie suwerenności, swojego serca silnego, swojej duszy wolnej. Marek Aureliusz siedział w namiocie wojennym otoczony wrogami, zmagając się z kolejnym kryzysem i wybrał pisanie o wdzięczności, o cnocie, o akceptacji przeznaczenia z miłością. Nie udawał, że wszystko jest w porządku. Nie negował cierpienia. Pokazywał, że możliwe jest bycie w pokoju, nawet gdy nic się nie udaje. A jeśli on to osiągnął jako cesarz Rzymu, mierząc się z wyzwaniami, z którymi ty i ja nigdy się nie zmierzymy, ty możesz to osiągnąć w obliczu swoich wyzwań.
Nie dlatego, że jesteś wyjątkowy, ale dlatego, że ta siła jest dostępna dla każdego człowieka, który zdecyduje się ją aktywować. Jest w tobie teraz. Musisz tylko przestać szukać na zewnątrz i zacząć kultywować wewnątrz. Więc weź głęboki oddech. Odpuść to napięcie. Zaakceptuj, że życie jest chaotyczne i że to jest w porządku. Zaakceptuj, że rzeczy będą się psuć od czasu do czasu i że to cię nie definiuje. Zaakceptuj, że twoja wartość nie tkwi w wynikach, ale w tym, kim wybierasz być, gdy wszystko się wali. A potem zrób, co trzeba zrobić. Spróbuj ponownie, ale bez desperacji. Zainwestuj ponownie, ale bez braku. Kochaj ponownie, ale bez zależności. A jeśli znowu się nie uda? Wtedy weź jeszcze raz głęboki oddech i kontynuuj. Ponieważ nie grasz już w grę polegającą na tym, by wszystko się udało. Grasz w znacznie większą, znacznie ważniejszą grę. Grę polegającą na utrzymaniu wolnego umysłu, silnego serca, nienaruszonej duszy. I tę grę, tę możesz wygrać. Każdego dnia, w każdej chwili. Niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Napisz mi w komentarzach, jaki jest obszar twojego życia, w którym najbardziej czujesz, że nic się nie udaje. I jak zastosujesz tę stoicką perspektywę, aby uwolnić się z tego mentalnego więzienia. A jeśli chcesz kontynuować naukę panowania nad swoim umysłem, transformowania swojej relacji z cierpieniem, budowania wewnętrznej siły, której nic nie może zachwiać, zasubskrybuj kanał teraz. Ponieważ tutaj nie nauczysz się, jak odnieść zewnętrzny sukces. Nauczysz się czegoś znacznie cenniejszego. Jak być wolnym niezależnie od tego, co się stanie. A kiedy masz tę wolność, kiedy kultywujesz tę wewnętrzną moc, twoje życie zmienia się całkowicie. Nie dlatego, że wszystko zaczyna się udawać, ale dlatego, że przestajesz potrzebować, aby się udawało, by być w spokoju. I to jest prawdziwe zwycięstwo.